Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj dostaliśmy nowe tocy, tym razem jest to Liga Turecka i jest kilka toców naprawdę bardzo fajnych, do których sobie omówimy sobie te tocy po kolei za chwilkę. I na samym początku, zanim to, pokażę wam coś, co stało się dzisiejszej nocy, jak zawsze, praktycznie codziennie. Robiłem sobie SBC ligowe, tym razem z Ligi Chińskiej. I zobaczcie teraz, jaką paczkę otworzyłem i co w niej trafiłem. Jest to mała mieszana paczka rzadkich piłkarzy, dwie karty złote, 6 kart rzadkich ogólnie w paczce. W ogóle, szczerze mówiąc, nawet nie patrzyłem w tym momencie na paczkę, jak się otwierała. Mamy białe flary po raz pierwszy na moim głównym koncie w tym roku, wiecie, tak po prostu z paczki, środkowy pomocnik. I mamy pierwsza moja w ogóle historia ikon Prime. Lampard 92, co ciekawe, jest to mój chyba trzeci Lampard w tym roku trafiony. Dwóch trafiłem z gwarantowanej paczki z ikoną, a to pierwsza moja ikona, naprawdę cieszyłem się bardzo z tego. Nieważne, że on jest wart chyba, nie wiem, jakieś 400 czy 500 tysięcy w tym momencie, za chwilkę przejdziemy sobie do tego też, również pokażę wam, ile on jest wart. No zobaczcie tą paczkę, no to pokazuje, jak bardzo trzeba robić SBC ligowe. Taka paczka i ikona Moments Prime. I dobra, jesteśmy już w grze, także przejdziemy sobie do tego, jak wyglądają tocy z ligi tureckiej. Tutaj mamy też tego Lamparda, o którego wam przed chwilą pokazywałem. Nie wiem, ile on jest wart, jak patrzyłem wczoraj, było około 400 chyba tysięcy, może nawet nie, około 400 tysięcy, więc no nie jest najdroższa ikona, ale to jest nieważne, to jest najważniejsze to, że trafiłem moją pierwszą ikonę historii Prime i to jest w tym wszystkim najważniejsze. Dobra, wyślemy sobie tutaj Orsicia do klubu. I dobra, zaczynamy od Wiski 94, 93 overalla, 4x4, wysoka średnia pracowitość. Wygląda naprawdę bardzo dobrze. Bardzo, szczerze mówiąc, podobna karta do Mahreza. Ma troszeczkę mniej strzałów i chyba troszeczkę gorsze statystyki w podaniach, ale bardzo podobna karta do Mahreza. Oczywiście Mahrez ma 5 gwiazdek sztuczek i chyba tylko tym się szczerze mówiąc różnią, naprawdę. Bardzo podobne karty. Ale wiadomo, to jest Liga Turecka, więc dużo ciężej połączyć. To jest naprawdę świetny też środkowy pomocnik. Na pewno będzie można zrobić fajny skład teraz z Ligi Tureckiej. Kruse, z jakim tempem w ogóle boost do tempa, chyba z C20 czy jak nie więcej. Nareszcie mamy grywalną kartę Kruse i nie tylko ona jest grywalna, ale jest naprawdę bardzo dobra. Wiadomo, zwinność, równowaga może nie są najwyższe na ten moment FIFA, ale jest to naprawdę świetna karta. Jaką ma pracowitość? Nie patrzyłem chyba? Patrzyłem, wysoka średnia 4x4 to jest naprawdę genialna karta. Skład Ligi Tureckiej może się prezentować bardzo dobrze. Mamy Giermę. Też wygląda bardzo fajnie, 99, 99 równowaga, zwinność. Bardzo dobra fizyka jak na Giermę, on nie jest nawet jakoś bardzo wysoki, 1,74 m, wysoka, niska pracowitość, 3 gwiazdki, słabsza noga, więc to jest chyba jedyna taka zła rzecz w tej karcie. Może podania też nie są jakieś niesamowicie dobre, ale reszta jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Napastnik z Norwegii. Tutaj szału nie ma, bardzo wydaje się podobna karta może do Kane'a, chociaż fizyczność jest dużo, dużo większa, na pewno 95 fizyki to jest bardzo, bardzo dużo. Falcao 90.
Też ok, karta, nie ma nic takiego może specjalnego, chociaż to tempo jest tak bardzo, uważam, podniesione, również jak w przypadku Cruze. Mariano, prawy obrońca i tu jest już karta, którą naprawdę można użyć w wielu składach, bo jest to Brazylijczyk, którego fajnie można na pewno połączyć. Statystyki ma bardzo dobre. Muslera, 89. Gael Clichy. I to jest karta, która jest w SBC. Niestety udało mi się zobaczyć to wcześniej. Wygląda bardzo fajnie. Pamiętam tego zawodnika, to właśnie tą kartę chyba w FIFA 16 albo 15 nawet, jak każdy miał właśnie kartę Clichy'ego na lewej obronie. Jak dobrze pamiętam, miał chyba 3 informy w tej Fifie i naprawdę był to chyba najlepszy lewy obrońca w ogóle w tej Fifie. Nie wiem, która to była 15 czy 16, możecie napisać, jak pamiętacie. I Ricardo Quaresma to jest flashback. I jest to chyba tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o te tocy takie lepsze. Tak, jeszcze tutaj mamy może Erkina i Donka na środku obrony. Też bardzo fajny środek obrońca swoją drogą. Tylko ta 42 równowaga. Szkoda, że tak mało. Więc dobra, jest to tyle, jeżeli chodzi o nowe tocy. Chyba że mamy jeszcze w zadaniach sezonowych jakiegoś słabszego, chociaż nie wiem, jeżeli był, to na pewno był w zawodnikach koncepcyjnych. Paczki jeszcze dwie chyba za Squad Battles. I co mamy w zadaniach sezonowych? Aha, mamy do odebrania Reguilona, którego już zrobiłem w niedzielę rano bodajże. Bardzo polecam, bardzo łatwo się robi, szybko. I jest naprawdę świetna karta, jak na, nie wiem, 2 czy 3 godziny maksymalnie poświęconego czasu. I przy okazji tak naprawdę zrobicie kartę Mariano, robiąc kartę Reguilona, bo jest praktycznie te same zadania są z Ligi Hiszpańskiej, jak będziecie mieli skład, to praktycznie zrobicie to i to za jednym zamachem. Aha, ten Falcao jest w zadaniach sezonowych. I mamy tutaj Squad Battles, tutaj również jest Squad Battles i Division Rivals. Zalicz asystę Kolumbijczykiem w 3 różnych meczach Rivals, nie trzeba ich wygrywać. Strzel gola i zalicz asystę napastnikiem z minimum 4 gwiazdki słabsza noga w 4 wygranych Rivals. Nie wiem, być może sobie to też zrobię. Dajcie znać, czy wy będziecie robili. Dla mnie to będzie tylko i wyłącznie raczej karta do SBC. Grać na pewno tą kartą nie będę. I jest to tyle, jeżeli chodzi o zadania sezonowe, a w SBC naprawdę dzisiaj jest dużo jak na poniedziałek. Zazwyczaj takie SBC dostajemy we wtorek czy w środę. Tutaj Clichy, którego już patrzyliśmy, chociaż nie patrzyłem na jaki jest koszt za niego. 85, więc około 80-70 tysięcy. Wydaje się nie najgorzej, ale ja na pewno też robić nie będę, bo no, nie mam jak używać tej karty, więc bez sensu, żebym prawie 100 tysięcy wywalał na kartę, którą używać po prostu nie będę. I tutaj mamy upgrade 81+, który zazwyczaj był we wtorek i środę, tak jak mówiłem przed chwilą, i tu mamy coś jeszcze lepszego, chociaż jeszcze lepszego, dopóki nie zobaczymy, jakie są wymagania, bo jest rozbudowa dwóch zawodników 82+. Nie wiem, czy to jest lepsze, słuchajcie, od tego, co było z czterema zawodnikami rzadkimi z danej ligi, z Premier League bodajże to było.
Taki sam koszt, więc 11 rzadkich zawodników te paczki z Premier League kosztowały ponad 30 tysięcy, więc podejrzewam, że te również będą kosztowały 25-30 tysięcy, więc raczej tego nie będę robił. Zrobię tylko i wyłącznie z tych kart, które mam w zespole. Ich mi troszeczkę na pewno zostało. 8 plus, tutaj też nie patrzymy, jaki jest koszt, ale pewnie będą też rzadcy złoci po prostu zawodnicy, tak jest tego. I z tego, tak jak zawsze, słuchajcie, co 100 łapek w górę, jedna paczka więcej w jutrzejszym odcinku z rozbudowy 81+, czyli 2000 łapek, 20 paczek 81+. I jest to tyle, jeżeli chodzi o nowości dzisiaj, ale zanim to zgłosimy sobie SBC z Ligi Hiszpańskiej chyba. Tak jest, z Ligi Hiszpańskiej. Wczoraj dostaliśmy nowego zawodnika. Jest to Avila, jak dobrze pamiętam, Argentyńczyk. Tak jest, 90 overalla, nie jest to jakoś naprawdę dobra karta, mogli dać po prostu mogli dać coś naprawdę dużo lepszego. Czy zgłosimy, czy nie zgłosimy, słuchajcie, bo nie zgłosimy, zapomniałem uzupełnić. Także to w kolejnym odcinku, albo ja sobie to po prostu zgłoszę tak po prostu dla siebie, bo i tak nie ma tutaj co pokazywać, szczerze mówiąc. A jeżeli chodzi o ligę turecką, to tutaj jeszcze SBC, znaczy zawodnika Team of the Season w SBC niestety nie ma, a SBC mam już przygotowane, skończone również, więc tutaj czekam tylko, aż będzie dodany zawodnik Team of the Season, żeby sobie zgłosić również pozostałe ligi. Mam prawie wszystkie już pokończone, te ważniejsze i tak dalej, ale to i tak będę robił na okrągło praktycznie codziennie, tak jak przez cały tak naprawdę rok. Więc jest to tyle chyba, jeżeli chodzi o nowości. Przechodzimy do paczek, chociaż nie. Zrobimy jeszcze dwie, trzy paczki z właśnie 82+ z La Ligi. Albo dobra, wiecie co? Zrobimy sobie po prostu jedną na próbę dzisiaj i po prostu na więcej przygotuję na jutro, żeby nie przedłużać po prostu tego odcinka. Najgorsze w tych upgrade'ach ligowych właśnie z La Ligi jest to, że praktycznie mam zablokowane SBC z Ligi Hiszpańskiej, nie mogę tego powtarzać przez najbliższy, podejrzewam, tydzień, dopóki te ceny będą bardzo wysokie, tak samo jak było to z Premier League. Premier League już wróciło do swojej normalnej ceny, więc teraz już można spokojnie sobie powtarzać. A Liga Hiszpańska pewnie będzie znowu kosztowała, nie znowu, po prostu będzie kosztowała ponad 300 tysięcy. Dobra, lecimy z paczkami, widzimy się tylko w tych, w których coś będzie. Liczę na kolejnego totsa dzisiaj. Paczka piłkarzy Electrum Premium, 10. paczka już dzisiaj chyba, albo 11 i do tej pory nie było nawet jednych ekranów. Są ekrany, czy coś więcej? Jest walkout, jest walkout. Włochy, środkowy pomocnik będzie Verratti. No cóż, pierwszy walkout za nami. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Są ekrany. I niestety nie. Karta z Champions League, Hiszpania, środkowy pomocnik będzie Thiago chyba? Tak jest, musi być to Thiago. 87, więc drugi walkout.
I dobra, słuchajcie, zrobiłem jeszcze 4-5 paczek ze złotej wymiany i tak bym to robił poza odcinkiem, żeby zrobić więcej paczek 81+, tylko i wyłącznie z tych zawodników wymieniłem sobie, które miałem w zespole. Zobaczymy, czy uda się w nich coś trafić. Ostatnio w nich trafiłem Mahreza 95, więc naprawdę, tak jak dzisiaj ikona Lamparda pokazała, w każdej paczce można trafić coś dobrego. Dobra, jednak nie tym razem, tym razem nic totalnie w nich nie było. Lecimy z paczką 82+ z La Ligi, jeżeli w tej paczce nic nie będzie. Ale jest Tots! W pierwszej paczce jedną zrobiłem i mamy Totsa. Hiszpania. Prawy pomocnik. Będzie Gerard Moreno, którego trafiam drugi raz, chyba 2 dni temu go trafiłem na koncie pobocznym. Także jedna jedyna paczka i od razu Tots. Czy w paczce coś jeszcze? Bo oczywiście jest dwóch zawodników? Nie. To by była chyba za duża przesada, chociaż mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, żeby w takiej paczce były dwa tocy. Gerard Moreno jakieś 100 tysięcy, nie więcej wart. Ale toc to toc. Słuchajcie, lecimy jeszcze na konto moje jedno poboczne. Tam otworzymy paczkę z gwarantowanym tocem, o której totalnie zapomniałem. Paczkę z tocem z Premier League, więc liczę, że coś dobrego jeszcze trafimy. I tak szczerze mówiąc, te paczki 82+ mogą być dużo, dużo lepsze od tych, co były 84+. Nie 84+, co było 4 karty złote w jednej paczce. Tak swoją drogą mamy kolejnego trolla z Argentyny, więc są już dwa. Jest Souza i jest Ocampos. Ocampos gorszy, bo La Liga i również prawe skrzydło. I zostały nam tylko 3 paczki. Co ciekawe, mam jeszcze paczkę z gwarantowanym tocem z Ligi Arabskiej, o czym też również zapomniałem, więc przynajmniej dwa tocy jeszcze dzisiaj trafimy. A w paczce 35 tysięcy nie ma nawet ekranów. Dzisiaj paczki może nie tak dobre, jakbym tego oczekiwał, ale i tak jednego totsa udało się na szczęście trafić. Słuchajcie, lecimy do paczki z gwarantowanym tocem z Ligi Arabskiej. Jak będą Włochy, to będzie dobrze. Po prostu tutaj dla mnie jak najwyższy overall się liczy, żeby go wrzucić potem do SBC na przykład za ligi. Jest walkout, więc będzie, mam nadzieję, że dobrze. Jest Brazylia, lewy pomocnik to jest chyba 87, jak dobrze pamiętam, albo 88 nawet. 8-7, Carlos Eduardo, więc kolejna karta, żeby wrzucić do SBC, tym razem do La Ligi na tym koncie. Przechodzimy do bardzo dobrej paczki, bo paczki z gwarantowanym tocem z Premier League. Słuchajcie, piszcie, jeżeli robiliście upgrade'y 82+, co w nich trafiliście, czy udało wam się trafić totsa z La Ligi. Na jutro, tak jak mówiłem, co 100 łapek w górę, jedna paczka więcej z rozbudowy 81+. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. Zobaczymy, co uda się trafić. Argentyna, Belgia, będzie niesamowicie. Jaka narodowość? Jest Anglia. Lewy pomocnik będzie Marcus Rashford. Jest to bardzo dobry traf. Ale niestety na tym koncie pójdzie tylko i wyłącznie dalej do kolejnych SBC. Także to by było tyle i widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
Goodbye.